Nowenna przed uroczystością Matki Bożej z Góry Karmel. Dzień dziewiąty.
Maryjo, Jutrzenko Zmartwychwstałego, Twoja nadzieja nie umarła wraz ze śmiercią Jezusa. I choć ciemność zaległa ziemię, a śmierć zebrała swoje żniwo, w Twym sercu płonęła lampka ufności. To ona pozwoliła Ci zobaczyć żyjącego. Bądź patronką wszystkich moich samotnych chwil, pytań bez odpowiedzi, upadków i zwątpień, niewinnego cierpienia. Zapalaj na rozdrożach moich dróg światła nadziei i wiary, że Bóg już zwyciężył. Otwórz moje oczy, by widziały jak Ty. Zapraszam Cię do izdebki mojego serca. Niech stanie się wieczernikiem. Wołaj wraz ze mną, by Duch uczynił mnie świadkiem nieba.
Módlmy się. Boże, z Twojej dobroci otrzymaliśmy niepokalaną dziewicę Maryję za Matkę i Królową Karmelu. Spraw, abyśmy będąc na świecie jej wiernym obrazem, tak jak ona, ustawicznie rozważali Twoje słowo. Jej sercem miłowali braci i pociągali ich do Chrystusa, życie za nich oddając. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, zanim Was pobłogosławię, to zachęcam każdego z Was z osobna do pisania próśb w komentarzu. Siostry karmelitanki bose, które prowadzą tę nowennę, omodlą Wasze sprawy w krakowskim klasztorze przy ulicy Łobzowskiej. Ponadto zachęcam Was również do przedłużenia sobie dzisiejszej modlitwy nowenny śpiewem litanii do Matki Bożej z Góry Karmel. Link pojawi się na końcu filmu, w opisie i w komentarzu. Błogosławieństwo Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel niech przywróci Ci czystość serca, wspomoże w walce, uzdrowi i ratuje w niebezpieczeństwach duszy i ciała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.